Stało się pod klasą, w parach, równo, z plecakami, wchodziło się do klasy na komendę nauczyciela, siadało się w ławkach przez czterdzieści pięć minut. Trzeba było się uczyć pewnych rzeczy, pewnego programu, tak to się nazywa. Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na kanale Matt Smok Artist i dzisiejszym tematem rozważań moich tutaj razem z Tobą będzie to, czy sami tak naprawdę kierujemy swoim życiem, czy opcje, które widzimy, są rzeczywiście ok, jeżeli chodzi o, o nasze tak zwane dobro, ponieważ w dzisiejszych czasach wiele robi się dla dobra człowieka ze względu na pewną sytuację, natomiast jak żyję już czterdzieści lat na tym świecie, jeszcze nigdy nie widziałem, żeby ktoś się tak martwił o, o inną osobę, że wbrew woli i wielu faktom stara się po prostu za-, zadość zrobić, <laughs> że tak powiem, człowiekowi. I chciałbym zacząć tutaj może od takiej historyjki, którą kiedyś przeczytałem gdzieś w internecie, ona krążyła. Historyjka o, o smoku, <laughs> nie o mnie, o jakimś tam innym, która zaczyna się w ten sposób, że smok zwołał zebranie gdzieś tam na łące. Nie wiem, nie, nie odtworzę jej pewnie tak dokładnie, jak, jak ona tam była, natomiast sens będzie, myślę, ten sam. Jeszcze szybko dodam, że wszystko, czego tutaj słuchasz, niekoniecznie musi być prawdą, więc to, co jest okej dla ciebie, jest okej, to, co nie jest okej, też nie jest okej. Do rzeczy. Smok zwołał zebranie i wytypował pierwsze zwierzątko, niech to będzie jakiś lis. I powiedział: lisie, jutro dziesiąta trzydzieści, stawiasz się tu na łące, ja tutaj też będę, no i cię zjem. No lis powiedział: okej, no dobra. I odszedł ze smutną miną. E, następnie odezwał się do niedźwiedzia. Ty, niedźwiedź, słuchaj, dziesiąta trzydzieści pięć, stawiasz się tutaj na łące jutro, no ja cię zjadam. Niedźwiedź spuścił głowę i odszedł smutny tak samo. No i tak wiele zwierząt zostało wywołanych przez smoka, aż w końcu doszło do zająca. Zając największy cwaniak w tych kawałach zawsze jest, więc tutaj też się to tak kończy, kiedy smok powiedział: zając, stawiasz się tu o dwunastej czterdzieści pięć?
Zając zadał pytanie, a wcześniej zapytał, czy może zadać pytanie. <laughs> Smok powiedział, oczywiście, zadawaj. A można nie przyjść? Smok chwilę pomyślał i powiedział, no pewnie, że można nie przyjść. Więc o co chodzi? Chodzi o to, że wybory, które dostajemy często w życiu, nie są ostatecznymi wyborami i fajnie by było, gdyby każdy mógł zdecydować sam dla siebie, co jest dla niego tak naprawdę dobre, a nie na zasadzie, że jest ogół, który decyduje o tak zwanym najwyższym szczęściu dla innej osoby. Wiele jest informacji i debat w internecie, rozmów, hejtów, różnych filmów, gdzie mówi się, że to wszystko, co się teraz dzieje, mam na myśli tą sytuację, z tą całą sytuacją, gdzie dla dobra ludzi robi się coś wbrew ich woli. I zastanawia mnie jeden fakt, jeżeli do tej pory ludzie, którzy chcą dla nas dobrze, pokazali swoim zachowaniem, że tak naprawdę w wielu sferach nie są do końca okej, to czy w tym momencie, kiedy chodzi o nasze zdrowie, bezpieczeństwo i, i dobro, rzeczywiście to i tak jest, jak to, jak to nazywają, że robią to dla naszego dobra. Często przekupując i strasząc. I czy to jest okej? I czy tak naprawdę rzeczy, które robimy na co dzień, nawet sam się często nad tym zastanawiam, są moim świadomym wyborem. Często jest tak, właściwie to jest gdzieś tam naukowo udowodnione, podobno, dużo rzeczy się słyszy, o wielu rzeczach się czyta, ale wielu rzeczy się też nie sprawdza i wielu rzeczom się też ufa, a tak naprawdę osobiście uważam, że powinniśmy ufać sobie, temu wewnętrznemu kompasowi, o którym wcześniej wspominałem w odcinku tam gdzieś. Więc zastanówmy się wspólnie, czy to, co się nam mówi, to, co się, do czego się nas przekonuje, rzeczywiście ma na celu nasze dobro, a nie przypadkiem czyjeś jakieś ukryte interesy w tym są. Ja się zastanawiam często nad wieloma rzeczami, zwłaszcza otwarcie mówię, że nie ufam temu, co się mówi w telewizji, bo e, słyszałem już o wielu teoriach spiskowych, niektóre są śmieszne, niektóre są naprawdę śmieszne, <laughs> a najsmutniejsze jest to, że te najśmieszniejsze często e, stają się po prostu rzeczywistością i jak popatrzymy na historię, wiele rzeczy, które się wydarzyło kiedyś, było ignorowane, było wyśmiewane, natomiast później te wydarzenia się zadziały. I co, nie chcę tu być złym prorokiem, natomiast co jeżeli ta cała sytuacja ma tylko i wyłącznie na celu sprawienie, żebyśmy mieli jeszcze głębszą iluzję tego, że jesteśmy wolni, poprzez danie nam wielu różnych innych wyborów, które tak naprawdę nie są tym, co, czego chcielibyśmy doświadczać, tylko czymś, co się nam wmawia. Każdy z nas przeszedł jakąś edukację. Stało się pod klasą, w parach, równo, z plecakami, wchodziło się do klasy na komendę nauczyciela, siadało się w ławkach przez czterdzieści pięć minut. Trzeba było się uczyć pewnych rzeczy, pewnego programu, tak to się nazywa. I później oczywiście dostawaliśmy za to oceny. Nie można się było pomylić, bo trzeba było zaliczyć. Kto nie zaliczył, to powtarzał klasę albo egzamin. I tak po prostu byliśmy sprawdzani, czy to, co się do nas powiedziało, utkwiło nam po prostu w naszych tutaj komputerkach. I często było tak, że no, uciekało się z tych lekcji. Z jakiego powodu? No, czy były nudne? No, nie chciało się tam siedzieć. Można było wyskoczyć na flipery, e, czy nad rzekę, czy gdziekolwiek indziej, tylko nie siedzieć po prostu w szkole. I ja byłem jednym z tych, którzy no, do szkoły nie chodzili za chętnie. Oczywiście lubiłem chodzić do szkoły z kilku powodów. Byli tam fajni koledzy, znajomi, e, i koleżanki i oczywiście mm, dużo, dużo śmiesznych rzeczy się działo. Mm, także tyle ze szkoły pamiętam. Pozdrawiam wszystkich, jeżeli to oglądacie. E, naprawdę super czas, fajnie się <laughs> wspomina to. Natomiast tak patrząc z perspektywy, kiedy dzisiaj tutaj siedzę i mówię do was, do ciebie, właściwie teraz do kamery, <laughs> zastanawiam się, czy to wszystko, co nam zostało powiedziane, jest prawdą. Czy, czy to, czego nauczyliśmy się i nazwano to edukacją, dawano nam oceny i chwalono nas za to, że dostajemy oceny, często dostawał się pasek, jakiś tam dyplom. Czy rzeczywiście to, to jest prawda? Czy rzeczywistość, którą zbudowano nam w naszych umysłach, jeszcze wtedy młodych i kształtowano aż do dzisiaj, jest prawdą? Czy to, że dano nam wybór, że o danej godzinie musimy się stawić w jakimś urzędzie, żeby odebrać dokument, który potwierdza to, co potwierdza, że musimy przestrzegać tak zwanego prawa. Dla mnie prawem jest na przykład prawo ciążenia. Jeżeli coś podrzucimy, coś spadnie i bez względu na to, czy w to wierzymy, czy nie, to działa. Jest wiele różnych takich praw fizyki, wiele praw, których nie da się po prostu oszukać. Natomiast, jak historia często pokazywała, władcy i rządzący często sami pisali prawa, które tylko chroniły ich i ich interesy. Natomiast dla, jak to się mówi, szarych ludzi, ja osobiście uważam, że nie ma szarych ludzi, to jest tylko mit, który się wciska ludziom. Moim zdaniem po świecie chodzą sami króle i królowe, albo boginie i bogowie, którzy <laughs> poprzez system nauczania wczesnego zostali przekonani do tego, że są po prostu kmieciami. I teraz muszą odwalać pańszczyznę. Muszą zarobić na życie, później są pozbawieni tych wszystkich pieniędzy. W królestwie tak zwanym Waulandii nazywa się to na przykład dług katami. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, to odwiedźcie Królestwo Waulandii. I tak, moi drodzy, wszystko, co zostało nam powiedziane, niekoniecznie musi być prawdą. Niekoniecznie, często lubimy się podczepiać do pewnych rzeczy. Ja też tak często mam, że obserwuję jeden temat, jak na przykład yy, powiedzmy temat yy, weganizmu, diety wegańskiej. Yy, Kiedyś byłem totalnym mięsożercą i z wegetarian się śmiałem, a z wegan szydziłem. Rozumiecie? Natomiast kiedy moje zdrowie nie było w najlepszej formie i postanowiłem coś zmienić, e, zmieniłem na dietę wegetariańską, później wegańską i okazało się, że to mi bardzo dobrze służy. Nie musi służyć każdemu, nie namawiam tu nikogo do diety wegetariańskiej czy wegańskiej, albo zrezygnowania z jedzenia mięsa. Natomiast wiem, że służy to na, na pewno wielu zwierzakom, że dzisiaj przez to, że ich nie konsumuję, nie stwarzam zapotrzebowania, nie generuję, jak to ktoś powiedział, zapotrzebowania na coś. Dzięki temu tego cierpienia jest mniej. To jest moja osobista sprawa, mój wybór. Jeżeli są ludzie, którzy myślą, zastanawiają się nad tym, czy spróbować, to powiem wam jedną rzecz. Nie ma co się zastanawiać. Jeżeli chcecie robić rzeczy w życiu, nie czekajcie, bo często jest tak, że chcemy zrobić coś dzisiaj, jutro już nas nie ma z jakiegoś powodu. Więc Tak się trochę rozgadałem. <laughs> Miało być dziesięć minut, jest jedenaście, więc moi drodzy, na dzisiaj skończę, bo tak naprawdę życie odbywa się w realu, nie w internecie. Nie będę was tutaj zatrzymywał. Czekajcie na kolejny odcinek. Co tam mi kiedyś przyjdzie do głowy, to chętnie się tym z wami podzielę. I mam nadzieję, że jakąś wartość dzisiaj otrzymaliście, chociaż pytania, które będziecie mogli sobie zadać. Trzymajcie się. Pozdrawiam was serdecznie. Jesteśmy w łączności. Cześć.